Udało nam się stworzyć pełnoprofilowy ośrodek dla pacjentów paliatywnych.
Piotr Harasim w barwach Warmii i Mazur, Teresa Kocbach, prezes Stowarzyszenia Hospicyjnego Palium w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani prezes, pamięta pani początki hospicjum?
No, oczywiście to było dla nas bardzo wielkie przedsięwzięcie, wielkie wyzwanie, ponieważ była nas grupa osób, raptem kilkoro, gdzie czuliśmy i widzieliśmy ogromną potrzebę i ideę stworzenia ośrodka hospicyjnego, ale poza tym nie mieliśmy nic więcej. Udało nam się stworzyć doskonały zespół, udało nam się stworzyć pełnoprofilowy ośrodek dla pacjentów paliatywnych, czyli tą część i ambulatoryjną, i tą część stacjonarną. No i oczywiście od tamtej pory dzierżawimy pomieszczenia, w których możemy realizować te zadania opieki paliatywnej, ale nie mamy w dalszym ciągu własnej siedziby.
W październiku tego roku hospicjum będzie obchodzić jubileusz dwudziestolecia i jest więc co świętować, o czym opowiadać.
Na pewno to jest dla nas wielki dorobek. Te dwadzieścia lat pozwoliło nam, tak jak wspomniałam, stworzyć doskonały zespół. I hospicjum już ma swoją historię. Przez te dwadzieścia lat wiele czynników przełożyło się również i na działania społeczne, i na mentalność społeczną, bo przecież kampanie społeczne wiele, które rokrocznie realizujemy, głównie z młodzieżą, ale nie tylko, w dużej mierze przełożyły się na świadomość społeczną. To takie trochę odczarowywanie stereotypu hospicjum, które różnie było postrzegane. I ja uważam to za wielki sukces, bo dziś rozmowa na temat osób umierających, ciężko chorych, ich potrzeb ma zupełnie inne relacje w społeczności niż dwadzieścia lat temu. I myślę, że to jest jednym z, jednym z największych osiągnięć.
Ten zespół, o którym pani wspomina, już niedługo będzie jeszcze większy. No niedługo, plany są oczywiście ambitne. Chodzi mi o nową siedzibę. Na jakim etapie jest obecnie ta inwestycja? Bo mówimy o niej już od co najmniej dwóch lat, tak pamiętam?
Tak, zakupiliśmy działkę przy ulicy Metalowej od Urzędu Miasta, oczywiście z dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową bonifikatą, bo na normalną cenę nas nigdy by nie było stać.
Nie, przez ten czas realizowaliśmy projekt. Oczywiście czas kowida nam trochę pokrzyżował plany, ale udało się. Jest kosztorys i myślę, że to jest teraz ten czas, kiedy będziemy się realnie przymierzać do tego, żeby ten projekt realizować. Ale to jest bardzo trudne dla nas przedsięwzięcie. Poza tym, że mamy działkę, to jest bardzo dużo, mamy projekt, to jest jeszcze więcej, mamy kosztorys, ale nie mamy na to środków i to jest ten czas, kiedy będziemy zabiegać o te środki. Myślę, że uda nam się, jesteśmy pełni przekonania, że to z takim założeniem rozpoczynaliśmy pracę w hospicjum wszyscy i to się musi ziścić.
A w jaki sposób każdy z nas może wesprzeć hospicjum?
Bardzo różny, poczynając
Czy to jest na przykład jeden procent, tak?
Tak, poczynając od wolontariatu, ale kończąc również na darowiznach, które są przekazywane, ale najbardziej realny dla każdego z nas, osoby pracującej, to jest przekazanie jednego procenta podatku. Tych form jest naprawdę bardzo dużo i z każdej z nich każdy z nas może skorzystać. To czasami kilka złotych, ale naprawdę składając się po te parę złotych, robi się całkiem spora suma i za to jesteśmy ogromnie wdzięczni.
Wsparcie na rozwój tego typu placówek no, będzie potrzebne, bo statystyki są alarmujące. Coraz więcej Polaków choruje na nowotwory. No i zapotrzebowanie na tego typu opiekę, opiekę będzie jeszcze większe, prawda?
To rośnie z roku na rok i my to obserwujemy, jakie są potrzeby. Nie zawsze możemy zabezpieczyć tych naszych pacjentów w pomoc, w leczenie, w opiekę. Natomiast no niestety i potrzeby są większe, ale również za mało jest i w Polsce, i w naszym województwie przede wszystkim tych miejsc paliatywnych. Nawet nie jesteśmy w stanie w porównaniu i w oczekiwaniu według tych norm europejskich, które mówią o tym, że powinno być sto dwadzieścia, a już nawet sto trzydzieści łóżek na milion mieszkańców, u nas nawet nie ma tego pięćdziesiąt procent, więc z roku na rok te łóżka się zmniejszają. Ostatnio chociażby oddział w Piszu, w powiatowym szpitalu, oddział medycyny paliatywnej został zlikwidowany i znów pomniejszyło się o kilkanaście łóżek i to jest alarmujące, bo ci pacjenci muszą czekać w kolejce, a niejednokrotnie nie doczekują się i, i to jest nieprawidłowe, bo pacjent, który cierpi z bólu, musi uzyskać natychmiast pomoc, a niejednokrotnie jest tak, że nie jesteśmy w stanie przyjąć tych osób z powodu po prostu braku miejsc.
I na koniec chciałbym jeszcze wrócić do obchodów dwudziestolecia, o, o których mówiliśmy na początku naszej rozmowy. Przygotowujecie się już do tego jubileuszu? Czy zaplanowano może jakieś wydarzenia? Jest znany wstępny program chociażby?
Tak, tak, mamy taką przymiarkę już. Chcemy to zrealizować Na początku października, siódmego ósmego października, taka nawet dwudniowa uroczystość, ponieważ pierwszego dnia chcemy zrealizować bieg, który już stał się cykliczną naszą imprezą, dwadzieścia pięć kilometrów nadziei tym razem, bo ostatnio było tak, ostatnio było pięć kilometrów nadziei, teraz będzie dwadzieścia pięć, ale to jest również program dla każdego przygotowany.
W lesie miejskim, tak? To bieganie się odbywa, pamiętam.
Dla maratończyków, dla których dwadzieścia pięć kilometrów to jest naprawdę niewiele, ale można przebiec dwa razy. <laughs> Natomiast dla osób z małymi dziećmi, z wózkami, ze zwierzątkami, przychodząc na spacer, będzie to połączone z piknikiem, ale również bardzo ekologiczne takie podejście. Włączają się w to władze gminy Stawiguda i Bartąga. Także my jesteśmy tutaj również dumni z tego, że ta, to zainteresowanie się poszerza, ale również gminy ościenne, które korzystają z naszych hospicjum w dużej mierze.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu w w w kropka kopernik kropka t v. Teresa Kocbach, prezes Stowarzyszenia Hospicyjnego Palium w Olsztynie, była Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.